Cześć, witajcie. Mały upgrade. Coś w tym tygodniu się wydarzyło. Proszę bardzo. Rozwalam wszystko. Przez zimę miałem dużo czasu. Dużo nowych pomysłów się zrodziło. Nie wiem, czy pamiętacie. Tu była cała centralka elektryczna. Regulator, skrzynka bezpieczników i tak dalej. Tu były takie wielkie półki. Kapitan Przyczepa to pokazywał. To wszystko stąd wyleciało, widać. Rur od wody też już nie ma. Ani tych półek, ani elektryki. Wszystko zostało wywalone. Cała centralka elektryczna będzie teraz tutaj. Regulator ładowania, bezpieczniki dwanaście woltów, dwieście trzydzieści, przetwornica, akumulatory tu gdzie były. Zaraz pójdziemy z drugiej strony. O, tak to się prezentuje z drugiej strony. Teraz wszystkie kable trzeba, co się da wymienić, co nie to przedłużyć. I tyle. Będzie wszystko ładnie w jednym miejscu i w piwnicy. Nie chcę nic mieć na pokładzie. Kolejna rzecz, jaką zrobiłem w tym tygodniu, to stąd szły takie grube rury o takiej średnicy do przodu pojazdu, do nagrzewnicy i do nagrzewnicy, co było z Webastu oryginalnego. Nagrzewnicę te wszystkie wywaliłem. Przednią nagrzewnicę, która zostaje w desce rozdzielczej, przerabiam na elektryczną. I w ten sposób jakieś dwanaście litrów Borygo się mieściło tutaj od tylnych kół do przodu pojazdu. Więc to wywaliłem, zaraz wam pokażę, jakie te rury były grube. O właśnie. Rury były takie potężne. Zobaczcie, jaka to średnica. Nie wiem, nie chce mi się suwmiarki wyciągać, ale same rury sobie ciężkie, grube, miedziane i tyle. W tym tygodniu nalewałem Borygo do układu, a zaraz przy silniku opowiem, co z tym było nie tak. Przez zimę, przed zimą źle spuściłem wodę i to jest sprężarka powietrza. Nie, tak zobaczycie, tu jest bardzo mało miejsca, ale tutaj zaślepkę bezpieczeństwa wydmuchało i miałem duży problem, żeby ją wcisnąć z powrotem, ale jakoś się udało. Zalałem czterdzieści litrów Borygo, dwadzieścia przez tą zaślepkę wyleciało niestety w ziemię, ale już jest to zrobione. Borygo uzupełnione, silnik ładnie pracuje, sprężarka też pompuje, nie wiem, czy nie dostała troszkę, ale działać działa. Zaraz wam pokażę tylko, dlaczego się autobus nie pompuje. Wszystko rozchodzi się, tutaj taki jest regulator ciśnienia i ten regulator ciśnienia przez zimę po prostu dostał w tyłek i, i przestał działać. W tej chwili połączyłem to wężem na krótko, no nie powinno się tak robić.
Ale żeby sprawdzić, czy sprężarka faktycznie daje, tak połączyłem. I sprężarka pompuje. Nie wiem, czy pompuje dobrze, czy jej się nic jednak nie stało, ale, ale to określimy dopiero, jak przyjdzie nowy rozdzielacz. Wsadzimy rozdzielacz. Oczywiście od razu osuszacz też nowy jest, leży, czeka. I wtedy będziemy wiedzieli, czy sprężarka faktycznie da radę, czy, czy trzeba będzie regenerować. Oprócz tego też trochę rdzy poczyściłem tu i ówdzie, podmalowałem, co się tam dało. Okienko trochę zalepiłem też X P S-em. No jest tu duża wilgotność powietrza jeszcze. Temperatury w nocy też nie są zbyt przyjemne. W dzień grzeje mocno, ale w nocy jest, w nocy jest zimno. O, co jeszcze zrobiłem? Ale już mi się nie chce schodzić pod pokład. Zrobiłem całe mocowanie do Webasta. Webasto przyszło, ale uszkodzone. Czekam teraz na, na drugi zestaw nowy. I co? I jak przyjdzie w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, no to wkładamy Webasto. O, czekajcie. Tutaj jest o dziura spod podłogi, bo Webasto będzie w piwnicy. Będzie szła rura tu, rura tu. I, i myślę, że to będzie fajnie. Webasto osiem kilo mocy. Powinno być ok. No dobra, na tą chwilę wszystko. Co wam jeszcze mogę pokazać? To już widzieliście. No nie wiem. Filmy się kręcą. Filmy się kręcą. Ale kiedy je wszystkie pomontuję i, i wrzucę takie bardziej szczegółowe prace, widzicie, na do fryzjera nie ma czasu iść. To nie wiem kiedy, ale, ale kręcę codziennie, codziennie parę giga filmów kręcę i, i będą. Kiedyś będą. Ale kiedy? Nie wiem. Nie wiem. Dobra, trzymajcie się. Dzięki. Ostatnie spojrzenie. Proszę bardzo. Zobaczymy, co w przyszłym tygodniu uda mi się zdziałać. Na razie, trzymajcie się, cześć.